No powiem Wam, że stęskniłam się absolutnie na maksa ze zdrowym jedzeniem. Śniadanie, pasta z tuńczyka z jajkiem, warzywami. No kolacja, zobaczcie, jak to pysznie wszystko wygląda. Kolacja, makaron z ciecierzycy z pesto. Na lunch burgery z dorsza w sosie koperkowym. Boże, kocham te. Niam, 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 niam. A przekąska, jogurt cynamonowy. No, dieta Sandry Kubickiej. Ja Wam nie mogę zdradzić, co mamy w planach, ale po spotkaniu rozwalimy system.
Ja już po pracy jem właśnie te klopsiki z dorsza z kaszą i kapustą. Jezus, jakie to jest dobre. Nie wiem, czy wiecie, ale siedziba Fit Kalorie jest w Trójmieście. Więc rybkę to my mamy świeżą, dobra? Naprawdę wszystko jest świeże, ale ten dorsz dzisiaj... Mm, oglądam sobie Reniferek, bo słyszałam, że jest sztos serialem i że powinnam sobie obejrzeć, biorąc pod uwagę sytuacje, które u mnie się obecnie dzieją. E, <laughs> mogę się tutaj odbić od tego serialu. No i tak o, czekam na Alka, aż mnie odbierze. Jem pyszne jedzonko. Mama ma chill, dziecko w wózku śpi. Dobry poniedziałek.